Play.
Dobra, panie Wierzchu, także dzisiaj będziemy używać ten Nervoscope. To jest, używamy to, żeby sprawdzić, gdzie jest spuchlizna w kręgosłupie i to nam potrafi łatwiej znaleźć te miejsca, co są takie, coś nie ruszają za dobrze, albo troszeczkę są, jest restrykcja w tych miejscach właśnie. I ja go zacznę używać od tego kręgu tutaj w środku, C siedem. Będziemy w górę iść, aż do czaszki. Troszeczkę zmniejszę. No i co patrzę, oglądam na tą igiełkę tutaj, żeby chodziła od zera i ile tam stopni ma iść w każdą stronę. I to mi pokazuje dokładnie, gdzie jest ta spuchlizna. I w ten czas wiem, jak ten kręg ma, w którą stronę ma się ruszyć. Ten sprzęt to tylko chiropraktorzy, którzy mają kwalifikacje i wiedzą, co robią z tym, powinni używać. Także to jest bardziej takie narzędzie, żeby tylko potwierdzić diagnostycznie to, co sprawdzałem wcześniej. I tutaj widzę, że u góry mamy zmianę. Także już od razu widzę, że ten kręg mamy zero, raz, dwa, trzy, trzy, cztery musimy ustawić po lewej stronie. Także delikatnie podejdę, teraz zaznaczę ołówkiem. Jeszcze raz, żeby potwierdzić, gdzie to było. No i tutaj zobaczymy, że strzałka właśnie idzie w tą lewą stronę. Także tu można zaznaczyć. I jeszcze raz sprawdzimy innymi, innymi metodami, żeby się upewnić. To jest tak jakby jeden ze czterech, pięciu metody, które ja używam tutaj w klinice. Teraz możemy iść w dół, także troszeczkę schyl się na dół. Całkiem ciałem, tak. I czy są jakieś miejsca, gdzie bolą bardzo w kręgosłupie w tym momencie? Coś, z czego ja musiałbym być świadomy u Ciebie? Czy tak generalnie po prostu jest spięte? Spięte się czujesz? Generalnie spięte, tak?
Czuję się spięty, tak.
Dobra. Może idę w dół. Badamy.
Po, po lewej stronie na dole.
No właśnie widzę. Po lewej stronie na dole, tak? Także będziemy zjeżdżać w dół. Już widzę, że ta strzałeczka troszeczkę nam się rusza, ale nic nie jest tak, że skacze. Także to jest w porządku. No i zjeżdżamy bardziej w dół. I teraz co? Schylę się. Troszeczkę obniżę te spodnie. No i tutaj już mamy koniec żebr, także T dwanaście, tutaj L jeden się zaczyna. <clears throat> Tak, tu nie? Ale to jest niżej. Tutaj zaczyna się ta strzałeczka ruszać bardzo. Tu. Także coś jakby w tej area, w tym miejscu
W tym miejscu mam ból.
masz ból, dobra? I potem powraca do zera. Czyli w tym miejscu to jest jakby dwa, albo nawet trzy kręgi niżej się zaczyna, ale idzie aż do samej góry. Dobra, to teraz z tą informacją Sprawdzimy dokładnie, który to będzie kręg. Także jak ja szukam od początku, to sprawdzam P S I S po dwóch stronach, Posterior Superior Iliac Spine, i patrzę, to mi daje znak, że jest S dwa i S jeden.
O. O, tak.
No, dobra, także oprzyj się do tyłu o moją rękę, do tyłu, całkowicie daj mi twoją wagę. Oprzyj się, tak jest. Będę popychał i mów mi, co, co czujesz. Także mamy
O!
S trzy czy S dwa?
Tak. S trzy.
S trzy, tak? Dobra. S dwa czy S jeden?
S jeden.
Dobra, oddech głęboki do brzucha. Zluźnij, y, popuść swoją wagę na mnie. Dobra, idziemy wyżej. Jedynka czy piątka?
Jeszcze raz.
Jedynka?
Jedynka, tak.
Dobra. A piątka? Mniej?
Mniej.
Dobra. Czwórka?
Nie.
Dobra. Trójka?
Nie.
Dobra. To teraz, jakbyś mógł się położyć na brzuchu, tutaj, na tej ławce. I właśnie użyjemy metody Applied Kinesiology, żeby sprawdzić. <clears throat> Wiemy, że to jest kręg, powiedzmy S pięć, S cztery i S jeden. Tylko musimy zbadać dokładnie, w którą stronę on miałby iść i jak to ustawić. Także znów znajduję P S I S.